Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja jestem Buu. O, a wy już słyszycie dźwięk. Jest to Castle Clash. I to jest gra, o której mówiłem, że nikt jej nie nagrywa już. Nawet nie wiem, czy ona jeszcze żyje, ale powiedziałem, że nagram z niej pięć odcinków, bo ja w nią grałem siedem lat temu. dwudziesty piąty, tak, siedem lat temu w nią grałem i przeszła mnóstwo reworków. I ja jestem ciekaw, czy ta gra dalej żyje. A jak tak, to czy ktoś to w ogóle ogląda jeszcze? Czy ktoś to będzie chciał oglądać? Tego nie wiem. To się wszystko okaże, okaże się wszystko w nadchodzących odcinkach, ponieważ jeśli widzicie ten odcinek, to wiecie, że będzie ich minimum pięć. Jest to swego czasu nazywany klon Clans of Clan. Clash of Clans? Clash of Clans. No tylko, że z takim twistem, że tutaj są bohaterowie. No, w tamtym czasie w Clash of Clans nie było bohaterów, a tutaj byli. I jest ich naprawdę mnóstwo już tutaj. Mam wrażenie, że, że będzie ich naprawdę bardzo dużo. Więc ja prze, prze, tutaj przeklikuję przez tutorial, żeby wam... Uuu, exp. O! <laughs> To kurczę, wydaje mi się, że Hell ani Mastermind nie było wtedy jeszcze. Grafika, widzę, się nic nie zmieniła. A poza tym, że tutaj to też musimy powiedzieć, że jednak e, ja na, nagrywam te filmy w cztery K, więc to jest trochę rozciągnięte dla was, więc grafika ogólnie taka zeskalowana do cztery K. E, niskorozdzielczościowa nigdy nie jest ładna, chociaż mam wrażenie, że na O B S-ie wygląda to lepiej. Że na O B S-ie jednak wygląda to zdecydowanie. A to co to jest? To jest postać, która się nie załadowała? Tak, to jest chyba postać, która się jeszcze nie pobrała jej asset, albo po prostu się nie załadowała. Albo to po prostu jest duch jakiejś postaci. Wyglądał jak duch paladyna. Więc no, założenia gry są klasyczne. Naszym głównym zadaniem jest po prostu pokonać przeciwnika i ulepszać nasze postacie w tak zwanym międzyczasie.
I to jest nasz główny cel. Ja dzisiaj chciałem przebrnąć przez tutorial i pokazać wam może postacie i też pokazać wam e, może coś uda nam się w sumie też otworzyć dzisiaj, bo ja nie wiem, czy tutaj coś nas zaatakuje od razu, że jakieś bonusy dostaniemy. Ale widzę, że U I się zmieniło drastycznie na plus, to trzeba powiedzieć. Że U I się zmieniło drastycznie na pl-, już koniec tutorialu? A, bo jeszcze się pobiera, okej, okej. No w ogóle to ikonka pobierania wygląda identycznie jak w A F K Arenie. No nie, no niby dalej jesteśmy w tutorialu, dobrze. U, tutaj też się pozmieniało. Bardzo mi się podobały swoją drogą zawsze tutaj. E, zawsze mi się tutaj bardzo podobały, e, aż się wysłowić zrozumienia nie umiem, e, postacie. Że te arty były bardzo, bardzo ładne. I widzę, że one nawet się pozmieniały. Na plus oczywiście. I nie mogę powiedzieć, że na minus, że te arty są bardzo, bardzo ładne. O, a co to jest? Get three prestige each time you hired. Don't show animation, view rewards. O Jezu, co tu się dzieje? Może ja będę jechał i powiem, kiedy postać jakąś będę znać. O, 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 o. Ja go już kojarzę. Anubis, fajny, fajna postać. Michal, fajna postać. Jestem ciekaw, czy <laughs> tak zwany Pumpkin Duke, chyba się nazywa Pumpkin Duke, jest dalej e, używany przez wszystkich, jest broken postacią. Snowzilla, okej. Okej, epicka postać. Dobrze, że nie. Dobrze, że ta postać nie wypadła nam e, rarowa, czyli niebieska, bądź też uncommonowa pewnie, czyli zielona. Dobrze, że nam nie wypadła, bo jednak one są dosyć bezużyteczne. Claim reward, tutaj dostałem update. Okej, możemy wejść sobie w training i od razu odpalić trenowanie troopsów, czyli naszych guardianów. A to nie ma tu czasu. Mogę po prostu je ulepszyć. Okej. Savage Orcs shouldn't. O, to samo, cały czas pięknie, pięknie. Ojej, pety widzę tutaj już mnie zaatakowały, że tutaj będą pety. Pety jeszcze chyba kojarzę.
Quick Heal. Ok. piętnasty poziom. Consume. Dobrze. piętnasty poziom na naszym paladynie. Paladyn jest naszym tankiem. Jego umiejętność w-, zwiększa jego defensywę i redukuje damage otrzymywany przez pięć, no, otrzymywany o pięćdziesiąt procent na pięć sekund. Czyli klasyczny tank, bo jest to o tyle. Co to jest za waluta? Okej, to jest waluta dodatkowa. E, dodatkowa waluta, nie licząc gemów. Okej, to są chyba skinki, więc mnie to nie interesuje. To są książki. I to kosztuje sześć złociszy. Okej. Dobrze, żeby już troszeczkę... You can... O, co to jest? Obtain all, consume. Obtain all. A tu się bazowe statystyki można ulepszać za pieniądze. Okej. A, bo tu might rośnie, okej. Widzę, że nagrody są różne naprawdę. Hega. Jezu, ile tego jest. To jest trzy, trzy, trzydzieści milionów. Już ktoś ma trzydzieści milionów majtu. Się chyba dalej, chyba się dalej tak nazywa. Nie, to nie jest siła jak... Chociaż może to się już siła nazywa, nie wiem. To jest albo honor to może być też. Your respect strength. No nie, no to chyba dalej jest might, bo to jest odnośnie respektu. Obtain a Town Hall level five. No, ogólnie co do odcinków, no to one by były, nie byłyby oczywiście żadnym zamiennikiem Eidolona, ani nic takiego, byłyby dodatkiem. I pewnie by się pojawiały w ramach jakichś większych zmian albo openingów. Na pewno openingi bym robił tylko i wyłącznie... O, openingi bym robił tylko i wyłącznie najprawdopodobniej przy użyciu... O, co to jest? Boreal Fox. Muszę spend the rain stones to. No pamiętam, kiedyś wystarczyło, kiedyś można było tu wydać tyle pieniędzy, żeby dostać broken postać. I ta postać to był Minotaur. First time purchase of any amount of rainstone to receive you. Ok, dostaniemy jakiegoś Minotaura, Axe Punishera, pięćset książek, Honoru trzy tysiące i Mastery Essence trzysta pięćdziesiąt. Eee, oj, tu jest jeszcze takie pakieciki są. Uuu, dynamika. Zephyr. Uuu, wszystkie smoki ciekawe. Chociaż dynamiki nie kojarzę, ale... Demogorgon. Tu już ciekawszy smok. A ile to jest pieniędzy? Proszę mi powiedzieć. pięćset to jest trzydzieści złotych, ok? Pewnie to rozważę.
Pewnie to rozważę. Tu mamy... Okej, okej. Więc co, przebrnęliśmy przez tutorial. Mamy dwie postacie. Wydaje mi się, że to jest yy, Hero Detail. A jak mogę go... Już on to już jest? Jest już, okej. To jeszcze stoczmy jedną walkę w dungeonie. Może wam pokażę właśnie Snowzilla, który zadaje siedemdziesiąt pięć procent damage'a co pięć sekund to one nearby enemy. Przy uh, four, four seconds and slow them by deals every zero przecinek pięć second to one nearby enemy for four. Aha, co, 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 że on zadaje? Co pół sekundy zadaje siedemdziesiąt pięć procent damage'a do jednego z pobliskich przeciwników na cztery sekundy. Nie rozumiem tego opisu. I to jest, no nie rozumiem tego opisu i będę szczery, dalej nie wiem, dlaczego go nie rozumiem. Ja bym chciał dobić piętnasty poziom, tak? Aha, bo jedna książka, okej, rozumiem, dobra. To dobiłbym mu dwudziesty poziom, skoro już wiemy, że dwudziesty to jest maksymalny przed ulepszeniem, to ulepszmy naszych dwie nasze postacie do poziomu dwudziestego i idźmy na Please read and agree to the OK, I, I agree. To jest oczywiście purchase, ale tamten był dużo bardziej broken, czyli ten. Szczególnie ten pakiet z trzema smokami na start. Ale to na razie nie to. Rajdy są? Ok, nie przejmujemy się rajdami. Idziemy na dungeony, idziemy na normalny, na trzecią mapę. I teraz tak, no zaczynamy od naszego paladyna i za nim stawiamy Snowzilla. No i on po prostu rzuca sobie śnieżkami. Reach Town Hall level four to unlock to time fast forwarding. Ok, aha, bo ja mam w sumie, no tak, mogę teraz e, dorzucić tutaj żołnierzy, czyli tak zwane mięso armatnie, żeby ich przepchnąć. I straciliśmy jedną jednostkę. Coś tu się udało zdobyć? Nie, tutaj trzeba by wydać golda, więc co? Wszystko wie... Jezu, co to jest? View. Pets, I... O, ale to jest dużo fajnych postaci. Aj, te wspomnienia. Może wam pokażę moje konto w którymś z jakichś przyszłych odcinków stare, o ile je jeszcze gdzieś wygrzebę. E, więc co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. Cześć!